Ten szerszy kontekst europejski, chodzi o to, aby podzielić się tym gazem z sąsiadami, prawda? To znaczy musimy zagregować zapotrzebowanie w kraju na tyle, aby budowa była opłacalna, a zatem nie tylko polskie zapotrzebowanie, ale także sąsiadów. Czy, czy w tej układance jest cały czas miejsce na dostawę gazu z Rosji, które w tym momencie przecież stanowią dwie trzecie realizacji naszego zapotrzebowania, a gdybyśmy takie wielkie ilości sprowadzili do regionu z innych kierunków, musielibyśmy zmniejszyć lub zrezygnować z tego kontraktu?
To jest, no, wspomniałem o tym, kontrakt długoterminowy z Gazpromem wygasa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i nie ma żadnego powodu i nie ma planów, by przedłużać ten kontrakt na dotychczasowych warunkach. To jest pewne.
Krótko i treściwie, proszę Państwa, możemy zadać jedno pytanie dla Pana Ministra, ponieważ później będzie zmuszony nas opuścić. A zatem jeszcze, o, proszę bardzo.
Hubert Kiersnowski, Instytut Geologiczny. Problem, który
Już, już mikrofon zdąża do Pana.
Hubert Kiersnowski, Państwowy Instytut Geologiczny. Pytanie tylko naprawdę krótkie, takie techniczne, bo już pamiętam w czasie, kiedy był ten projekt przygotowywany wcześniej, był problem, jak skrzyżować rurociąg gazowy z Nord Stream, który już istnieje. Podobno są no, problemy nie tylko technologiczne, ale no, w zakresie bezpieczeństwa.
Nie wiem, czy Państwo słyszą na sali to pytanie.
Toru, do, dodatkowo jeszcze toru wodnego, toru wodnego tutaj w rejonie Świnoujścia. To jest problem.
To jest kwestia czysto techniczna. Wystarczy popatrzeć na mapę gazociągów podmorskich na Morzu Północnym, żeby zobaczyć, że one się wielokrotnie krzyżują. Kable podmorskie krzyżują się z gazociągami. Ta infrastruktura podmorska, ona oczywiście może przechodzić w różne strony. Jest to tylko kwestią porozumień i technicznych rozwiązań, które oczywiście istnieją i są stosowane. Tu nie ma z tym technicznego problemu.
Dziękuję bardzo. Ja tylko